W dzisiejszym filmie zobaczycie zestawy prezentowe, dekoracje, ozdoby oraz akcesoria świąteczne, jakie kupić można w sklepie Action. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Jeśli któraś z rzeczy bożonarodzeniowych spodobała Ci się, zostaw łapkę w górę. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zapraszam do oglądania. Dzisiejszy film zacznę od prezentowych zestawów kosmetyków, jakie można kupić w sklepie Action. I tak na przykład tutaj widzimy zestaw kosmetyków w opakowaniu, które wygląda jak sanie świętego Mikołaja. Zestaw zawiera żel do kąpieli, krem do ciała, musującą kulę oraz sól do kąpieli, a także mydło i gąbkę. Ten prezentowy komplet kosmetyków kosztuje trzydzieści cztery złote i dziewięćdziesiąt groszy. Ma waniliowy zapach. Za trzydzieści cztery złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy kupić możemy taki zestaw kosmetyków w koszyku. Zestaw zawiera żel pod prysznic, krem do rąk, musującą kulę i sól do kąpieli, krem do ciała, a także mydło i gąbkę. Kosmetyki mają kwiatowy zapach. dwadzieścia sześć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy kosztuje taki zestaw kosmetyków. W zestawie jest peeling, mgiełka i masło do ciała oraz musująca kula i żel do kąpieli o zapachu kwiatowym. Te dwa prezentowe świąteczne zestawy zawierają olejki do kąpieli oraz sól. Taki zestaw zawierający olejek do kąpieli oraz sól ma zapach ylang ylang. Komplet kosztuje dwanaście złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Drugi zestaw ma zapach wanilii i kokosa. Zawiera olejek do kąpieli oraz saszetkę soli. Olejek ma pojemność sto mililitrów, saszetka dwieście gramów. Tak jak poprzedni kosztuje dwanaście złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Obok, po prawej stronie za trzynaście złotych i czterdzieści dziewięć groszy widzimy zestaw trzech kuli musujących do kąpieli. Musujące kule są w trzech różnych zapachach. Jedna między innymi o zapachu neroli, druga ma zapach przyprawionej śliwki oraz drzewa sandałowego, a trzecia wanilii i kokosa. Każda z nich waży sto gram. dwadzieścia dwa złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy kosztuje kalendarz adwentowy, który w każdym okienku zawiera musującą kulę do kąpieli o różnych zapachach. Są też nowe świece zapachowe, każda kosztuje trzynaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Te świece znaleźć możemy w trzech zapachach, w pojemnikach w trzech różnych kolorach. Świece są w dekoracyjnych szklanych pojemnikach z pokrywką.
Zielona świeca ma zapach jabłka i cynamonu. Świeca w kolorze srebrnym zapach drzewa sandałowego, a w kolorze miodowym zapach bursztynowy. Za dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy w sklepie Action kupimy takie widoczne tutaj stroiki. Stroiki znajdziemy w trzech różnych kolorach. Na przykład taki w dominującym kolorze czerwonym i złotym oraz ten w dominującym kolorze różowym, a także taki, w którym większość to kolor zielony, a także złoty. Za trzydzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy kupimy taki stroik świąteczny zapakowany w tekturowe pudełko. Stroik ma jeden wzór, ale kilka kolorów. Ten stroik znajdziemy z domieszką koloru złotego, srebrnego oraz czerwonego. siedemnaście złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy kosztują błyszczące świece zapachowe. Te świąteczne świece również znajdziemy w trzech kolorach, zapakowane w dekoracyjne świąteczne pudełko. Niestety nigdzie nie mogłam znaleźć zapachu tych świec. osiem złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy kosztują takie świąteczne skrzaty. Te figurki znajdziemy w trzech kolorach: różowym, szarym oraz czerwonym. Każda figurka ma wysokość dwadzieścia pięć centymetrów. Za czterdzieści sześć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy kupić możemy elementy do świątecznej magicznej wioski. Ta karuzela działa na baterię, dostępna jest w dwóch kolorach, czerwonym i białym. Na karuzeli widzimy trzy postacie jadące na koniach. Obok karuzeli w tej samej cenie jest także diabelskie koło. Koło działa na baterię i kosztuje tyle samo co karuzela. Na kole widzimy pięć postaci jadących w saniach. W tym sklepie Action tą dekorację znalazłam w jednym kolorze. sześćdziesiąt sześć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy kosztuje magiczna świąteczna zimowa wioska. W sklepie Action znajdziemy kilka zestawów takich wiosek. Każdy z nich w różnych wzorach. Tutaj na przykład widzimy piernikową wioskę z domkami z piernika oraz piernikowymi figurkami. Zestawy są podświetlane. A tutaj widzimy wioskę między innymi z postacią świętego Mikołaja. dwadzieścia cztery złote dziewięćdziesiąt pięć groszy kosztuje taka świąteczna magiczna wioska. Zestaw zawiera światełka i jest częściowo podświetlany. Światełka L E D działają na baterie. W zestawie znajdziemy piernikowe domki, ludziki oraz choinki.
Za osiemnaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy wśród podświetlanych dekoracji znalazłam też takie. Między innymi podświetlaną figurkę wiatraka w czapce świętego Mikołaja oraz taką, która wygląda jak świąteczny but pełen prezentów. Dekoracje działają na baterie. Jest też taka podświetlana, ośnieżona bajkowa chatka, która też zawiera światełka L E D, które działają na baterie. dwadzieścia trzy złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy kosztują widoczne tutaj figurki aniołków. Te figurki wykonane z materiału znajdziemy w kilku kolorach. W kolorze biało-czerwonym oraz biało-beżowo-złotym. Każda z widocznych tutaj figurek aniołków ma wysokość trzydzieści cztery centymetry. Za dwadzieścia dwa złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy kupić możemy figurki świętego Mikołaja. Te figurki mają wysokość dwadzieścia pięć centymetrów. Dostępne są w kilku wzorach. pięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy kosztuje taki kalendarz adwentowy. Kalendarz w większości zawiera kosmetyki. Między innymi krem do ciała, żel pod prysznic, musującą kulę do kąpieli, mgiełkę do ciała, mydło, peeling do ciała, maseczkę do twarzy, żel do mycia twarzy, masło do ciała, krem na dzień, peeling do twarzy, pilnik do paznokci, krem do rąk, bransoletkę, nabłyszczacze do włosów, ciała i twarzy, szminkę, połyskujący żel pod prysznic oraz czepek kąpielowy. Na tylnej stronie kalendarza adwentowego zobaczyć możemy kosmetyki oraz rzeczy, jakie zawiera. siedemdziesiąt cztery złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy kosztuje taki kalendarz adwentowy. Na tylnej stronie kalendarza widzimy produkty, jakie między innymi zawiera. Wśród nich znajdziemy między innymi gąbkę do makijażu, róż do policzków, wosk do stylizacji brwi, podkład pod oczy, paletę cieni do powiek, kredkę do oczu nawilżającą maseczkę w formie galaretki, lusterko i wiele innych. dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy kosztuje zestaw podarunkowy w formie bombki choinkowej. W zestawie znajdziemy między innymi gąbkę, musującą kulę do kąpieli, żel pod prysznic oraz krem do ciała. Kosmetyki w tym zestawie mają zapach dzikiej róży.
dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy kosztuje zestaw podarunkowy w metalowym pudełku w kształcie choinki. Kosmetyki mają zapach przyprawy dyniowej oraz pomarańczy. Zestaw zawiera krem do ciała oraz żel pod prysznic, a także musującą kulę kąpielową. Tak prezentuje się ten zestaw w całości, a tak wygląda metalowe pudełko w kształcie choinki. Za dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy kupić można taki zestaw podarunkowy. Zestaw zawiera cztery różne kosmetyki oraz gąbkę. Żel pod prysznic, krem do ciała, płyn do kąpieli oraz masło do ciała. dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt groszy kosztuje zestaw wód perfumowanych. W zestawie znajdziemy perfumowane wody o różnych zapachach. Każda z niewielkich buteleczek ma pojemność dziewięćdziesiąt mililitrów. W zestawie znajdziemy sześć różnych zapachów. Za osiem złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy kupić możemy zestaw trzech szklanek ze świątecznymi wzorami. Każda ma pojemność dwieście pięćdziesiąt mililitrów. trzynaście złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy kosztuje dekoracyjny łańcuch ze światełkami L E D. Łańcuch jest w jednym wzorze i kilku kolorach. Za dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy w sklepie Action kupić możemy taką dekorację świetlną. Dekoracja zawiera sto pięćdziesiąt światełek L E D. jedenaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy kosztuje świecąca gwiazda w kolorze złotym. Tą dekorację możemy powiesić na przykład na oknie. Za osiem złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy kupić możemy zestaw trzech świec ze światełkami L E D. Świece są w kilku różnych kolorach. czterdzieści trzy złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy kosztuje taka podświetlana dekoracja. Budka telefoniczna w dwóch kolorach z Mikołajem w środku. Zaraz obok widać podświetlaną latarnię, która kosztuje czterdzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. W środku latarni widzimy świętego Mikołaja stojącego z choinką na śniegu. W budkach telefonicznych, jak właśnie zauważyłam, oprócz świętego Mikołaja znaleźć można też bałwanka. Za trzydzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy w sklepie Action kupić można też taką podświetlaną światełkami L E D latarenkę. Ta lampka jest w jednym wzorze, ale w środku ma kilka różnych dekoracji. Tutaj widzimy choinkę, a wcześniej widzieliśmy między innymi Mikołaja.
A teraz zobaczymy dekoracje choinkowe, jakie krótki czas temu pojawiły się w sklepie Action. Jak widać, dekoracji choinkowych jest bardzo dużo, a część z nich opisywałam już we wcześniejszych nagraniach z tego sklepu. Dzisiaj pokażę kilka dekoracji, które pojawiły się niedawno. Na półkach sklepu Action znaleźć możemy szpice na choinkę w różnych kolorach za dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. pięć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy kosztuje szklana bombka na choinkę. Ta dekoracja dostępna jest w różnych wzorach. pięć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy kosztują takie widoczne tutaj dekoracje choinkowe, również w kilku wzorach. dziewięć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy kosztuje zestaw dwóch zawieszek na choinkę. Te świąteczne figurki dostępne są w różnych wzorach. sześć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy kosztuje taka zawieszka, figurka aniołka. W sklepie Action znajdziemy też zestawy drewnianych zawieszek na choinkę. siedem złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy kosztuje ta dekoracja choinkowa. Dostępna jest w dwóch kolorach. Za cztery złote dziewięćdziesiąt pięć groszy kupić możemy taką dekorację świąteczną. A za trzy złote dziewięćdziesiąt pięć groszy takie oto zawieszki. Te drewniane zawieszki mają różne wzory. Znajdziemy zawieszkę z gwiazdą, ze śnieżynką oraz z reniferem. dziewięć złotych i sześćdziesiąt dziewięć groszy kosztują takie dekoracje choinkowe. A osiem złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy małe bombki w woreczku. Dekoracje te wykonane są ze szkła. Dostępne są w kilku wzorach i kolorach. Tutaj znalazłam zestawy w kolorze różowym, srebrnym, czerwonym oraz złotym. Każdy komplet zawiera dziesięć choinkowych dekoracji. Za czterdzieści cztery złote i siedemdziesiąt dziewięć groszy kupić możemy komplet bombek choinkowych. Zestaw zawiera trzydzieści cztery sztuki. Zestawy są w różnych kolorach. W sklepie Action znajdziemy też bardzo dużo figurek świątecznych skrzatów. Figurki są różnej wielkości, w różnych wzorach i kolorach. Tutaj widzimy kilka rodzajów w różnych cenach.
dwadzieścia cztery złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy kosztują postaci niedźwiedzi polarnych, a także takich oto pingwinów. Wśród świątecznych dekoracji znajdziemy takie oto materiałowe zawieszki na choinkę. Każda z nich kosztuje osiem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Są zawieszki na przykład w kształcie pingwina, renifera, bałwanka lub myszki. sześćdziesiąt cztery złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy kosztuje taki oto świąteczny skrzat. Wysokość tej świątecznej postaci to dziewięćdziesiąt centymetrów. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.